Witajcie moi drodzy. Dzisiaj jest czternastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Chciałam Wam pokazać moje miasto Zgierz, które leży w pobliżu Łodzi i to, co się w nim dzieje w związku z epidemią koronawirusa. Zgierz został wybrany jako jedno z dziewiętnastu miast, gdzie będzie szpital dla osób chorych na koronawirusa, zakażonych tym wirusem. Szpital ten leży na osiedlu, gdzie mieszkam ja. Szpital jest stary, to jest szpital wojewódzki, ale mam nadzieję, że zabezpieczą go odpowiednio, żeby osoby chore znalazły tam pomoc. Ja chcę dzisiaj pokazać, jeśli to będzie możliwe, sklep, który, o tutaj ten sklepik, malutki sklepik, w którym robię przeważnie zakupy. Ja nie gromadzę dużych zapasów, no takich w miarę w granicach rozsądku. Zobaczymy, jakie tam są artykuły, jeśli właścicielka zgodzi się pokazać półki. I potem pójdziemy jeszcze do apteki i do niemal, niewielkiego supermarketu Mili i takich sklepiczków, które też leżą na tym terenie, żebyście zobaczyli, co się dzieje w Zgierzu. Wydaje mi się, że Zgierz spokojnie jakby przechodzi przez to wszystko. Wiadomość o szpitalu nie wywołała żadnej negatywnej jakiejś reakcji, protestów mieszkańców. Oto sklep, w którym pani właścicielka zgodziła się, żeby pokazała, że jednak półki są jednak pełne i takie podstawowe rzeczy wszystkie, nie tylko podstawowe, można śmiało kupić bez paniki. Jest marchewka, jest kapusta, jabłka są takie ładne, napoje. O, i proszę, środki czystości, szampony, pasty do zębów. W gruncie rzeczy, o, nawet na rozpałkę coś jest na grilla. Tutaj macie pewno pełno środków czystości. A nawet, o dziwo, jest płyn dezynfekujący. Także, co rzadko bywa ponoć w sklepach. Macie tu środek do mycia naczyń, balsamy. O, i dalej worki na śmieci.
Zapełnione są też mrożonki. Ponoć taka panika z tymi mrożonkami. No akurat tutaj jest bardzo wiele mrożonek. Ładnych. O, proszę. Są owoce mrożone, warzywa mrożone, marcheweczka, brokuły, kalafior. I jest mieszanka chińska, bardzo smaczna, polecam. <laughs> Dobrze. Tak. To jest tyle. Są również, tak się ludzie o te makarony dobijali. Tu są różnego rodzaju makarony, cukier nawet trzcinowy, cukier puder, proszę. O, cukier jest. Wszystko jest. Proszę. Wszystko jest. Makaronów do wyboru, do koloru. O, i jest mąka. Jest kasza. Kasz jest też najróżniejszych masek.
Dżemy to są może? Bo tak chodzę, szukam.
Są zupy sztuczne i różne dania. Przyprawy, zupa francuska, cebulowa. Tak. Także na razie wszyscy. A i papier toaletowy, chusteczki. Proszę, chusteczki, ręczniki. Mój ulubiony zresztą Regina papier toaletowy. Ręczniki są. O, i tu jest jeszcze papier. Bardzo dużo. Jak na taki nieduży sklep. Jest jedzenie dla zwierząt. Wszystkim się też mówi o tym, że trzeba zgromadzić po prostu dla zwierząt jedzenie na jakiś tam czas. Jest woda. I w słoiczkach flaczki, bigos z kiełbasą, klopsiki w sosie pomidorowym, gołąbki, pulpety, fasolka po bretońsku, pomidory w puszkach i w kartonikach. I macie tu oleje różnego rodzaju.
Tu są też konserwy. Co tam mamy? Groszek, kukurydzę, pasztety różnego rodzaju. O, nawet takie zupy, że tylko podgrzejesz i jest zupa. Żurek z białej kiełbasy. I sosy. Proszę, czosnkowy, czosnkowy, tatarski. Tu mamy wszystko. I fasolkę, i bigos. O, bardzo dużo rzeczy w słoikach. Ogóreczki, papryka, ogórków najróżniejszej maści, sałatka grecka, sałatka szwedzka i sosy do spaghetti, boloński, spaghetti, meksykański. A tu mamy kapustę jeszcze wigilijną, bardzo dobrą, ja ją lubię jeść. Czerwoną kapustę zasmażaną, marchewkę zasmażaną z groszkiem, buraczki zasmażane. Także wszystko jest. No i tu jest czerwony barszczyk w kartoniku i koncentrat czerwonego barszczyku, majonezów do wyboru, do koloru, konserw rybnych, również tu szprotki, tuńczyk, byczki, nawet są byczki, o, widzicie? Mm. Niam, niam. Także nie ma powodów do niepokoju. A tu są zupy sztuczne. Ogórkowa, barszczyk czerwony, tu rosół, a tu pełno chipsów. Także cała półka z chipsami, które wszyscy lubią. Tutaj różnego rodzaju napoje. Tu też napoje, soki. Soki są wszelkiego rodzaju. Brzoskwinia z pomarańczą, z różnych firm.
Gospodarze bardzo się starają, żeby wszystko było i żeby klienci byli zadowoleni. Nawet sok pomidorowy, nawet w takich trudnych chwilach. Mam nadzieję, że tu mamy piwko, proszę. Tu mamy syropy z maliny, z żurawiny i tu następne syropy. Żurawina, kiwi, aronia. Tu pełno dżemów. Proszę. Oddalę się, żebyście zobaczyli, jak ten nieduży sklepik jest zapełniony. Wafle. Tu są, tu jest półka z przyprawami. Bardzo piękne. Serki. Też ponoć z tymi serkami różnie jest. Jogurty. Weźcie pod uwagę, że to jest już sobota, koło wpół do pierwszej. Ale jest śmietana. Już ludzie właściwie zrobili sobie zakupy jakieś takie. A tu mamy gotowe dania, bardzo dobre placki ziemniaczane. Zielone pudełko z sałatką. Racuchy z jabłkami. Tutaj kurczak z ryżem w sosie słodko-kwaśnym. Medaliony z brokuł drobiowe z brokułami. Są śledziki. No naprawdę wydaje mi się, że nie ma na co narzekać. I oby tak było dalej, mam nadzieję, no zobaczymy. Nikt nie jest w stanie przewidzieć. Po prostu jest masło. Tego, co się stanie, ale na razie nie widzę powodów do jakichś... Jest pełno mleka. Też najróżniejszego mleka. Tu mamy herbaty, kawy. Zobaczcie, jak to w takim małym sklepie może być taki dobry wybór artykułów żywnościowych. No, od lat jest to obowiązkiem. Nie muszę więc ganiać po supermarketach. Chwaliłam was. Tak, chwalę. Oczywiście pokażę jeszcze troszkę wędliny. No już wędliny są przerzedzone, no bo wiadomo, że jutro niedziela. Ale macie tu pełno na przykład jednak e, cienkich Serdeleczków. Nie, to nie serdeleczki. Co to, jak to się nazywa, zapomniałam. E, w każdym bądź razie. I tu zobaczcie, ile tu jest szampana, piwa. I tu mamy wspaniałe ciasta. Bardzo dobre i świeże na niedzielę. Także naprawdę nie ma na co na razie narzekać. Podłoga w autobusie jest zdezynfekowana. Kierowca jest oddzielony od pasażerów, co jest słuszne. Także mam nadzieję, że ta dezynfekcja też jakby pomogła zniszczyć częściowo zarazę. No, wysiadamy. W tym małym punkcie, gdzie są zgromadzone sklepiki, najróżniejsze. I jest też nieduży, nieduża mila. W sumie ludzi jest mało. Tu chcę wam pokazać aptekę, akurat są wszyscy odwróceni tyłem, że apteka zdecydowała się, żeby sprzedawać przez okienko, żeby ludzie nie wchodzili do jej wnętrza. I myślę, że to jest słuszne. Także chociaż jest dosyć zimno na zewnątrz, ale jednak wtedy są mniej narażeni pracownicy apteki. I spróbuję wam sfilmować stoiska w tym sklepie. Tu jest ta mila, jeśli mi pozwolą oczywiście. Ja idę do apteki, która jest obok, bo wczoraj zabrakło jednego opakowania leku. Może mi dadzą sfilmować. Nie. Tutaj w mojej aptece można wchodzić do wnętrza, ale pojedynczo. O, proszę zobaczyć. I jest prośba o zachowanie odstępu o metr między pacjentami. Ale w aptece jest pełno leków, także nie będę tutaj próbowała więcej filmować. Sklep samoobsługowy, cukier jest. Zobaczcie, ile jest cukru. Ech, tutaj są puste półki, ale to nie wiem po czym. Myślę, że co tu było? Mąka. O. Jeśli chodzi o mąkę. Ale zobaczcie, tutaj jest warzyw wszystkiego. Kartofle są. Olej jest. Makarony są.
I tu jeszcze jakiś zapas cukru. Teraz zobaczymy, wiecie co? Papier toaletowy. Bo wszędzie są takie to szaleństwo z tym papierem. Papier jest, ale są tam panie, nie chcę filmować pani. Zobaczmy więc mrożonki. Są najróżniejsze rzeczy. Miód, nie miód. I pełno mrożonek. Proszę bardzo. Tu rybka. Najróżniejsza mrożona. Tu są różne pierogi, nie pierogi. Mrożonki. Te półki też są wszystkie zapełnione. Chrupki, nie chrupki. Pizze, proszę bardzo. Chleb, bułki są pieczone. Hmm. Także myślę, że powodów do paniki nie ma. Ja tutaj jeszcze popatrzę tak. Jest mięso, jest pełno mięsa. Są ludzie, więc nie mogę za bardzo filmować. Podsumowując to, co Wam sfilmowałam, chcę powiedzieć, że na razie nie ma e, jakichś bardzo bolesnych e, braków w zaopatrzeniu. Ja nie wiem, jak będzie dalej. Mam nadzieję, że e, jakoś to wszystko przeżyjemy, się uporamy. Ja też nie jestem skora do tego, aby bagatelizować chorobę. Uważam, że należy przestrzegać higienę i wiem, że wszystko, co by się nie zdarzyło, należy przyjąć ze spokojem. Także, prawdę mówiąc, jestem taką umiarkowaną jak zwykle optymistką. Poza tym, cóż my możemy zrobić? Możemy przestrzegać higieny. Miejmy nadzieję, że jakieś tam artykuły spożywcze będą. Przeżyliśmy różne trudne czasy i nie ulegajmy panice, ponieważ taki spokój, który jest w człowieku, pozwala jednak przetrwać ciężkie sytuacje. Nie wiadomo, kto z nas zachoruje.
Nie wiadomo, jakie będą skutki tej choroby po nie, wyjściu nawet z niej. Ja już leżałam raz w życiu z komplikacjami po grypie i te komplikacje były poważne, ale jednak wyszłam z tego, żyję. Prawdę mówiąc, nikt nie mógł nawet zorientować się, że te zaburzenia, które zaczęłam mieć, to znaczy zaburzenia, bo okazało się w końcu błędnika, porażenie błędnika, spowodowały całkowitą utratę słuchu, podwójne widzenie, no po prostu różne rzeczy podejrzewano, chociaż od początku bardzo biegła i doświadczona lekarka powiedziała: proszę iść natychmiast do szpitala, daję pani skierowanie, to są komplikacje po grypie. Czyli nie wiem po takim, że tak powiem, zakażeniu, jakie mogą być jego skutki, ale jak widzicie, można z wielu rzeczy wyjść. No, osoby starsze muszą na siebie uważać po prostu, chociaż ja myślę, że tak naprawdę wszyscy muszą na siebie uważać. I dzieci również. Także przestrzegajmy higieny, nie wariujmy, nie szalejmy. A ja wam będę dalej pokazywała, co się dzieje i postaram się sfilmować szpital, który będzie przekształcony na szpital dla osób chorych na koronawirusa. On jest gdzieś, no nie wiem, może kilometr ode mnie, także nie jest to daleko, <laughs> można dojechać autobusem. Sama jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. To do usłyszenia.